Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałbym Wam zaprezentować, co udało mi się zdobyć do mojej kolekcji gier na PlayStation 4 i 5 i jest to wersja kolekcjonerska w Big Boxie gry Metal Slug XX. Gra została wydana przez firmę Limited Run w ilości 2000 sztuk na cały świat. I jest to jedna z tych gier. Grę zakupiłem na Allegro w cenie 400 zł. Naprawdę bardzo fajna cena. Metal Slug XX jest to rozbudowana wersja gry Metal Slug 7 z Nintendo DS. I co zawiera ta wersja Metal Slug XX? Posiada dodatkową jedną postać, rozbudowany tryb wyzwań, mamy dodatkowe rozbudowane plansze, tryb multiplayer na dwie osoby, na kanapie możemy grać koopowo oraz przez internet. Tego nie było w wersji na DS-a. Oraz mamy rozbudowane plansze z wersji 7. Wszystko śmiga w 1080p na PlayStation 4 oraz w 4K na PlayStation 5. A więc zapraszam do otwarcia zawartości boksa. Całość zapakowana jest w piękne, stylizowane pudełko. Jest to tak zwany Big Box. Na przodzie mamy tytuł gry, czyli Metal Slug XX oraz przedstawionych 7 postaci, którymi możemy grać w grze. Z tyłu zaś znajduje się krótki opis trybów gry oraz w jakich wariantach wyświetlany jest obraz, czyli 1080p i 4K na PlayStation 5. Naprawdę świetnie to się prezentuje, bardzo fajny box. A teraz zobaczmy zawartość tego opakowania. A w środku znajdziemy dwie tacki, Pierwsza tacka to są bonusy i gadżety związane z grą. Na drugiej mamy grę oraz plakat. Na pierwszej tacce mamy grę w wersji fizycznej oraz taką ulotkę. I oczywiście plakat. Plakat jest wydany na grubym papierze, jest dwustronny i prezentuje się on tak. A z drugiej strony tak. Druga tacka zawiera gadżety związane z grą i są to bryloczek do kluczy, który prezentuje się tak. Jest to oczywiście czołg, którym jeździmy w wszystkich seriach gier. Naprawdę świetnie to się prezentuje. Bryloczek jest gumowany, fajnie wykonany, szczegółowy. Naprawdę super gadżet. Kolejną rzeczą są postacie z gry wydane na plastikowych, winylowych takich podstawkach i całość zrobione jest z przezroczystego winylu. Postaci jest 7. Naprawdę też fajne, spoko gadżety. Zaraz złożę i pokażę Wam, jak prezentują się w całej okazałości. I tak właśnie prezentuje się wersja kolekcjonerska w całej okazałości.
A tak prezentują się same figurki. I mamy tak. Postać Marco, Termy, Eri, Fio, Larfa, Clarka oraz dodatkowej postaci Liony. Naprawdę bardzo fajnie są wykonane, świetnie się prezentują. Tak zwany sztos. I tak właśnie prezentowałaby się wersja kolekcjonerska gry Metal Slug XX. Polecam oczywiście zakup dla każdego fana serii Metal Slug. Świetna wersja kolekcjonerska, świetne dodatki, jak i sama gra. Jestem mega zadowolony z zakupu, powiem tak zwany sztos dla kolekcjonera tej serii. A ja zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Zostawcie jakiś fajny komentarz po sobie. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć. Miłego dnia życzę.